Jestem katolikiem, żyję w Sodomie, oczyszczam i ozdabiam siebie dla Boga, budując arkę. Jestem katolikiem i mieszkam w Sodomie. Oczyściłem już swój dom i go przyozdobiłem i poświęciłem dla Boga. Ale to jest za mało. Muszę zadbać o czystość swojego ciała na zewnątrz i w środku, aby potem je oddać Bogu. Są dwa rodzaje czystości. Po pierwsze, cnota czystości jako przeciwstawienie się nieskromności. Po drugie, czystość jako stan cnót, stan ducha, który wyklucza każdy grzech i niedoskonałość, uświęca duszę i czyni ją wolną od jakiejkolwiek plamy. Żyjąc w Sodomie, muszę dbać o te dwie tak rozumiane cnoty. Najpierw wewnętrzna część mnie, czyli mój duch. Czy to jest Boży Duch, który jest we mnie? Czystość sumienia, czystość serca. Dlaczego najpierw wewnętrzna strona? Dlatego, że do niczego dalej kolejne przygotowania zewnętrzne siebie i swojego domu bez środka, czyli bez zadbania o swojego ducha. Zakładam, że jesteś ochrzczony i byłeś u pierwszej komunii świętej. Oczyszczanie to spowiedź święta i wypełnienie warunków dobrej spowiedzi. Znasz je z katechizmu Kościoła katolickiego. Pięć warunków dobrej spowiedzi. Pierwsze, rachunek sumienia. Drugie, żal za grzechy. Trzecie, mocne postanowienie poprawy. Czwarte, szczera spowiedź. Piąte, zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Karmienie swojego ducha to uczestnictwo w Najświętszej Ofierze, czyli mszy świętej, przystępowanie do Komunii Świętej i adoracja Jezusa Eucharystycznego. To także czytanie codziennie Słowa Bożego i rozważanie Go. Karmienie swojego ducha to pójście za Jezusem, czyli wzięcie swojego krzyża i niesienie go, wybieranie i oddawanie każdej chwili dnia Jezusowi, odrzucanie zła, wyrzekanie się grzechu, podnoszenie się z upadków, grzechów i słabości. To bycie świadkiem Jezusa. Czy żyjesz w stanie łaski uświęcającej non-stop? Jeśli tak, to jesteś gotowy żyć, aby być świadkiem Jezusa i umierać, aby się z Nim spotkać. I tak trzymaj. No to teraz zewnętrzna strona ciebie i mnie. Zadbajmy o cnotę czystości. Sodoma i Gomora, która chwali się z wszelkiej nieczystości ciała i duszy, a my całkowicie, całkowite zaprzeczenie. Czystość narodzona z Boga i dla Boga. Spójrz na swój ubiór, na swoje ciało, czyli wszystkie części ciała. Czy twoje i moje ciało chwali Boga? Tym, jak jest ubrane, tym, co robi, co mówi, ogląda, słucha. Jeszcze nie rozumiesz, o czym mówię?
To oznacza, że jest to zaniedbany przez ciebie element wiary i życia katolika. Musisz zdobyć brakującą wiedzę. Skoro chcesz oddać swoje ciało jedynemu Bogu, więc wszelkie oznaki wskazujące na innych bogów, na okultyzm w twoim ubiorze i zachowaniu musisz wyrzucić, zniszczyć, aby oczyścić siebie. Znajdź w internecie wiadomości, znaki okultystyczne, talizmany, amulety, symbole niechrześcijańskie i antychrześcijańskie, zagrożenia duchowe, symbole satanistyczne. Już pora, abyś nabył tę wiedzę, uchwycił się Boga i odrzucił inne bóstwa. I znowu przytoczę to zdanie z Pisma Świętego. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział piąty, wers dwudziesty drugi. Zaglądnij do szaf i wyrzuć wszystkie ubiory z czaszkami, wszystkie gadżety z czaszkami i trupami. To nie są przedmioty przypominające ci o twojej śmierci, jak katolickie praktyki przygotowania do dobrej śmierci, czy stała pamięć i trwanie w gotowości na spotkanie z naszym Panem Jezusem Chrystusem, memento mori, pamiętaj, że umrzesz. Te czaszki to jest kult obcych bogów i przyzywanie ducha śmierci. Sam Jezus w Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty, wers trzydziesty ósmy mówi: Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Masz tatuaż? Zlikwiduj go. Czy wiesz, że w Piśmie Świętym Bóg mówi w Księdze Kapłańskiej: nie będziesz się tatuować, bo ja jestem Pan. Księga Kapłańska, rozdział dziewiętnasty, wers dwadzieścia osiem b. Zobacz na swoją biżuterię, torby. Dalej zobacz na to, jakie gesty są nieczyste, jakie słowa wypowiadane obrażają jedynego Boga. Jak wszelkiego rodzaju zabobony, talizmany, przesądy, bluźnierstwa językiem i zachowaniem. Czy twój ubiór chwali Boga? Czy tak właśnie chciałbyś wyglądać w niebie? Zobaczyć się twarzą twarz z Bogiem, stanąć koło Maryi. Pomyśl, że swoim językiem, gestami, zachowaniem, ubiorem masz uwielbiać Boga i jest to także sposób na ewangelizowanie, czyli bycie świadkiem Jezusa i przyciąganie ludzi do Boga. Kiedy już oczyściłeś swój środek, czyli ducha i swoje ciało, możesz je przyozdobić. Najlepszą ozdobą twojego i mojego ciała jest życie zgodnie z Ewangelią. Pomoce zewnętrzne to różne sakramentalia i znaki Kościoła katolickiego. Katolik ma przy sobie krzyż, którego się nie wstydzi, który całuje, przed którym klęka, który adoruje, bo katolik w wyznaniu wiary mówi, że Pan Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, stał się człowiekiem. Został ukrzyżowany, umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego. Wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca.
Wiesz, po czym poznasz od razu katolika? Ma on przy sobie różaniec i cudowny medalik Maryi. Różaniec jako sposób modlitwy objawiony błogosławiony, błogosławionemu Alanowi Rupe, dominikaninowi, któremu ukazała się Najświętsza Maryja Panna w tysiąc czterysta sześćdziesiątym czwartym roku i poleciła mu propagować w swoim imieniu różaniec. Potem w kolejnych objawieniach zatwierdzonych przez Kościół katolicki Maryja wielokrotnie nadal prosi nas: odmawiajcie różaniec. Co więcej, najczęściej się objawia podczas modlitwy różańcowej. Katolik ma przy sobie najbardziej znany na całym świecie medalik Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, zwany cudownym medalikiem, objawiony przez Najświętszą Maryję Pannę świętej Katarzynie Marii Alacoque w Paryżu w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Kolejne formy zewnętrzne pomocne w Kościele katolickim to szkaplerze, w tym najbardziej znany szkaplerz karmelitański Matki Bożej z Góry Karmel, objawiony przez Matkę Bożą w nocy z piętnastego na szesnastego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku świętemu Szymonowi Stock. Jedyna znana na całym świecie tarcza Najświętszego Serca Pana Jezusa objawiona przez samego Jezusa świętej Małgorzacie Marii Alacoque w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku. Skoro już teraz oczyściłeś się od środka, czyli swojego ducha, i oczyściłeś swoje ciało na zewnątrz, oddaj swoje ciało, swoją wolę, swojego ducha jedynemu Bogu, aby to On ciebie uświęcał i prowadził poprzez ziemskie życie do Królestwa Niebieskiego, nawet jeżeli jest ci teraz ciężko na zewnątrz. Musisz prowadzić walki, dawać świadectwa, które kosztują. Ale nie jesteśmy sami. Jesteśmy dziećmi Boga, mamy Maryję za matkę. Powiem tu za świętym Pawłem. Proszę was, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście dali ciała swoje na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Rzymian, rozdział dwunasty, wers jeden, dwa. Jestem katolikiem i żyję w Sodomie i Gomorze. To nie jest mój wybór, ale ja mam być znakiem dla tego świata. Oddałem swój dom, swoją rodzinę, swoje ciało, swoją wolę, swojego ducha Bogu i stale chodzę z psalmem dziewięćdziesiątym pierwszym na ustach. Znasz ten psalm? Polecam, otwórz swoje Pismo Święte, wydrukuj sobie, naucz się na pamięć i stale powtarzaj. Psalm o opiece Bożej. To jest konkret. Kto przebywa w pieczy Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego mieszka? Mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo.
Mój Boże, któremu ufam. szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, niedziela. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel.
Kto przebywa w pieczy Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego mieszka i mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam.
Amen.
Amen. Bo On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego. Amen.
Amen.
I od zgubnego słowa.
Amen.
Amen. Okryje cię swymi piórami i schronisz się pod Jego skrzydła.
Amen.
Amen. Jego wierność to puklerz i tarcza.
Amen.
Amen. W nocy nie ulękniesz się strachu, ani za dnia lecącej strzały. Amen.
Amen.
Ani zarazy, co idzie w mroku. Amen.
Amen.
Ani moru, co niszczy w południe. Amen.
Amen.
Choć tysiąc padnie u twego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy, ciebie to nie spotka. Amen.
Amen.
Ty ujrzysz na własne oczy, będziesz widział odpłatę daną grzesznikom. Amen.
Amen.
Albowiem Pan jest twoją ucieczką, jako obrońcę wziąłeś sobie Najwyższego. Amen.
Amen.
Niedola nie przystąpi do ciebie. Amen.
Amen.
A cios nie spotka twojego namiotu. Amen.
Amen.
Bo swoim aniołom dał rozkaz o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Amen.
Amen.
Na rękach będą cię nosili. Amen.
Amen.
Abyś nie uraził swej stopy o kamień. Amen.
Amen.
Będziesz stąpał po wężach i żmijach.
Amen.
Amen. A lwa i smoka będziesz mógł podeptać.
Amen.
Amen. Ja go wybawię, bo przylgnął do mnie. Amen.
Amen.
Osłonię go, bo uznał moje imię.
Amen.
Amen. Będzie mnie wzywał, a ja go wysłucham. Amen.
Amen.
I będę z nim w utrapieniu.
Amen.
Amen. Wyzwolę go i sławą obdarzę.
Amen.
Amen. Nasycę go długim życiem. Amen.
Amen.
I ukażę mu moje zbawienie.
Amen.
Amen.